Pod tytułem Wojna Chocimska zazwyczaj rozumie się wielki poemat Wacława Potockiego, który w istocie tytuł ma znacznie dłuższy. Tak samo jak i tekst Wojny Chocimskiej Potockiego jest o wiele, wiele, wiele dłuższy niż piosenka, którą można na ten temat napisać. Ale chyba trzeba było napisać taką piosenkę. Wojna Chocimska bowiem to arcydzieło niewątpliwe, ale trzeba by wiele nocy spędzić na jego przeczytaniu. To wielka, genialna opowieść o tym, jak polska szlachta, w zasadzie bez udziału króla, z nędznym udziałem królewicza, z pomocą kozaków, obroniła Rzeczpospolitą przed najazdem tureckim. Opowieść iście genialna, można się w niej zatopić, utopić i można ją cały czas przeżuwać jak niesamowicie smakowitą potrawę. Niestety trwałoby to bardzo długo, dlatego postanowiłem na użytek i z dedykacją dla moich przyjaciół, amatorów staropolszczyzny, napisać piosenkę, w której umieścimy się sami, tak jak Potocki umieścił swoich panów braci w tej wielkiej epopei, i opowiedzieć tak, jak być może Potocki by opowiedział, gdyby musiał to zrobić zaledwie w 8 zwrotkach. Wojtkowi Pelcowi i Rafałowi Budzińskiemu, towarzyszom sarmackim.
Niepojęty Boże, wielki a wszechmocny, który dział nam dałeś w krainie północnej, grzechów nie poczytaj, z plugastw racz wybawić, w których naród katolicki wielbi się plugawić. Mnie zaś pióro wyostrz, abym wydał rymem, jak się Polak w polu z durnym bił Turczynem. Gdy w cecorskiem lesie za dopustem Bożem Osman Żółkiewskiemu urżnął głowę nożem, świntuch w Polskę lezie, niby do stodoły, a tu armia się rozpełzła, budżet prawie goły. Wici rozesłano od króla Zygmunta, lecz nie było cnoty ani na ćwierć funta. Zamiast na koń siadać, przykład dać prawdziwie, siaki taki moczy grzanki w grzanem piwie. Król we Lwowie skryty, wielkie bąki puszcza, a nad Dniestrem wali Turków tłustych tłusta tłuszcza, przeciw którym stanął z pogodnym obliczem pan Sobieski Jakub z panem Chodkiewiczem.
Był królewicz, ale udział miał nieznaczny. Był także, a jakże, Pieter Sahajdaczny, Lipski, Budziński, Pelc oraz Dyndalski, a upewniam, że był także nie jeden Kowalski. Obóz okopali pod tureckim nosem, a Chodkiewicz zabrał głos i rzekł tem głosem. Nie bójcie się tyle, moje lube druchy, Turcy to mandryle, świnie lub świntuchy. Masa to bezduszna, łupu tłum złakniony, a nad nami Bóg za nami, domy oraz żony. Bijmy, aby każdy ujrzał swe zaścianki, a na starość maczał w grzanem piwie grzanki. Rzekł Chodkiewicz, a wtem Osman następuje, niby piesek szczeka, niby lama pluje. Za nim chciwe pułki karłów i drągali, z obu stron padają trupy, dym pod niebo wali. W dymu kłębach zawisł z losem republiki Lipski, Pelc, Budziński i Kowalski szyki. Nie opowie wiersz mój szczupły i wychudły, jak Budziński z Pelcem rwali z Turków kudły, jak Kowalski z Lipskim, oba dwa rębacze, Osmanowi wyrąbali z paszczy dwa siekacze, jak Chodkiewicz umarł był na dyzenterię i zawarto pokój korzystny niezmiernie. Rozeszły się armie, Osman kwiląc skwierczy, iż poszatkowano jego lud bluźnierczy. Król we Lwowie skryty kwaśno sobie stęka, iż pobiła Turków tylko prostej szlachty ręka, a w chocimskiem polu kośćmi swymi świecą Lipski, Pelc, Budziński i Kowalskich nieco.